Siemaneczko, to będzie pierwszy odcinek z mojego dnia wolnego. E, Od razu lecimy do meczu, stoimy na piątym miejscu, cztery zwycięstwa, w tym jeden walkover, pięć remisów, jedna porażka. Gramy z Ternaną, która była raczej na szarym końcu w poprzednim sezonie, a w tym sezonie radzi sobie wyjątkowo dobrze. E, więc zagrajmy. A nasi chłopacy, obaj chłopacy są, że tak powiem, kontuzjowani, obaj chyba połamali łokcie, to jest w ogóle hit, nie? To jest w ogóle hit. Naprawdę się widać kochają. No dobra, trzy kontuzje jak widać, no nie jest, nie jest dobrze. Scalia nie gra, bo jest smutny. Może dzisiaj sobie Kofler, znaczy Tight odpocznie, zagra sobie Masiello. A może tak, może Williamson odpocznie, zobaczymy jak to pójdzie. I mimo wszystko Odogwu jest, Lauritsen zawodzi, ja chcę moich klasycznych napastników. Odogwu trochę podmęczony, więc pewnie wejdzie Lauritsen na pewno. Um, zresztą Williamson pewnie też. Na razie wyjdziemy tak. Mam bardzo defensywnych wahadłowych, no ale to jest wymuszone przez plagę kontuzji.
To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment.
A zobaczymy, kogo tam Ternana ma w składzie. Nie to. Dionisi, Donnarumma, Di Taccio, De Boer, Jakub Jabłojko. Do jebnięcia.
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie.
Ale trochę chyba się rzeczywiście wzmocnili od poprzedniego sezonu.
Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Siedzimy od razu na nich, mam nadzieję.
Zapraszamy na niewątpliwie emocjonujący mecz włoskiej Serie B B K T.
Brawo. Ale jeszcze Scalia musisz do końca.
To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta.
Bardzo dobrze czujesz gierkę, ale Scalia na pełnej zapierdala od początku i nie odbiera koniec końców tej piłki.
Same delikatesy. Odporą na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację.
Ale Cananio już tak.
Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Brawo Cananio. Pecorino. Rozpędza się po skrzydle Pecorino. Zagra sobie krótko z Cananio.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz.
Kofler do Tajta między liniami.
Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Cananio teraz zgranie. Co tam się stało?
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy.
Spalony był czy co? Cananio, brawo.
Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostają dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska.
Ostatnio naprawdę tracimy mało bramek. W pięciu spotkaniach chyba jedną ostatnich.
To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Także trzeba to utrzymać, ale już widzę, że nie będzie tak łatwo z tyłu. Bez faulu zdaniem sędziego.
Pierwszy do ataku. Chyba wie, co chce zrobić.
Brawo, brawo Young. Dłuższa piłka, dłuższa piłka, wyjazd.
Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki.
Odogwu to wygra. Dokładnie, Tight. Pecorino.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie.
Tight. Tight ładnie krótko prowadzi futbolówkę.
Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu jeden pięć trzy dwa, Jacku.
Tight. Za lekko.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z Mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki.
Uj, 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 uj. Young? Ekstra klasa. I Kananio do środka.
Uniku ze strony tej drużyny na szybkie kontry.
Ekstra. Tight, zastawiamy, zastawiamy, Tight, piękna robota, Tight.
Raczej nadciągliwe są sytuacji akcji.
Do Alaigera, Alaiger i groźnie. I tylko na tym się skończyło, ale jeszcze Masiello przyjmie tą piłkę.
Obrońca wyjaśnia sytuację.
Masiello, dobre dośrodkowanie od Ogwu.
Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
Jeszcze Masiello powalczy, nie, ale jest Alaiger. Ten do Tighta. I Masiello za pola karnego rykoszet.
Brawo! Fenomenalna interwencja.
Corner. I Tight z narożnika boiska, Tight. Mamy lepszy okres, ale strzał Pecorino bardzo, bardzo słaby jak na tą pozycję.
Daleka piłka w środku. O, za głupem Niecelna próba z daleka.
Dobrze. O nie, jak to się minęło Odogwu z tym? No, śmieszna sytuacja. Trzeba wracać. Young, czyściutko.
No i po ataku rzut ręki.
I Kurto zaczyna kontrę. Niespożyte siły w Kurto. Dobrze, do Alaigera. Tam jeszcze był faulowany Kurto.
Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść.
Alaiger, dośrodkujemy na drugą stronę idealnie.
Precyzyjna centra, będzie gorąco.
Kananio to skleił, ale szybko drugi obrońca na niego doskoczył.
O, dobrze teraz zainterweniował.
Dobrze, Kofler, dobry pressing, ale trzeba wracać. Brawo Masiello, bliski szczęścia jednak nie udało się koniec końców odebrać. Scalia ma pojedynek teraz.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną.
Wycofanie rywali, nie wygląda to dobrze. Uwaga! Brawo Kananio, dzisiaj najlepszy, chyba najlepszy na boisku z tyłu.
Brawo, świetnie teraz obrońca.
Wiele dobrych odbiorów i wychodzimy z kontrą. Zastaw się Odogwu, ekstra klasa. Tylko że ktoś musi mu po... No nie, kurwa, tam ostro potraktowany, no. Nie pierdolę, że kontuzja Odogwu. To jest niesamowite. Nie mamy już kim grać.
O, tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. No i niestety arbiter musi przerwać akcję.
Nie mamy już kim grać.
Zawodnik jest kontuzjowany i dla niego nie wygląda to zbyt kolorowo.
No to Lauritsen na boisku, no. Ciekawe, co się stało Odogwu. No dawać piłkę, no bo była nasza.
Zaczynamy teraz od sędziowskiego po opuszczeniu boiska przez kontuzjowanego.
Kasper jeszcze ręce. Yang Shenglong. Martwi mnie te kontuzje niesamowicie. Kananio. Scalia. Pecorino zabawił się tutaj. Troszkę drewnianie, ale jak wyszło, to wyszło dobrze.
Masiello.
Masiello do Kananio. Ciekawe rozwiązanie. Ten dośrodkowuje z powrotem na Masiello.
Spokojnie teraz sobie Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację.
To się składał do woleja staruszek. Kofler, piękna sprawa. Kofler dłuższe piła, ale... Ale wciąż nasza. Panikuje tutaj rywal.
Strata piłki na rzecz drużyny.
No kurwa, ale to czerwona mogłoby być, tak szczerze.
Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają?
Masiello, Pecorino zablokowany.
Znakomita blokada strzału.
Brawo, brawo. Co?
No i fauluje.
Ręka tam była, ta? A, kurwa, żart. Tylko żółć dla Donnarummy, który zdecydowanie przesadził.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszy.
No i cały czas zero zero, no ale byliśmy zespołem, myślę, że lepszym, nie? No, nie dopuściliśmy żadnego strzału. Dalej żelazna defensywa wręcz jest jeszcze żelaźniejsza.
Już po zmianie strony zaczynamy grę, proszę Państwa.
O kurwa, to będzie kartka dla Masiello. Plus nie wygląda to dobrze, Chińczyk trafia.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku.
No spokojnie, no spokojnie już.
Świetna interwencja.
Dasz radę na drugą skalę przerzucić? Ekstra piła. I Alajger sobie radzi z nią i on ma trochę miejsca, tam się rywale sobie przeszkodzili.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie.
To umożliwi Alajgerowi dośrodkowanie, które jest idealne, Pecorino!
Ale
Nie ma bramki, fenomenalnie bramkarz.
dał miejsce.
Brawa dla Alajgera.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Tight. Dośrodkowanie może Lauritsen porożnym.
Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę.
Masiello i Kananio z woleja jeszcze Lauritsen. I gol! Tak z niczego Lauritsen uderzył, a wpadło.
Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Mamy to. jeden zero. To bossy szukają zablokowane, a Lauritsen nie wiem, czy jest spalonego w ogóle uciekający. Ja muszę to zobaczyć. Ładne takiego szczurka puścił z gorszej nogi lewej.
Decyduje się ją wykopać, to powinien
Wpada. No zobaczmy, bo ja mam nieodparte wrażenie, że on był na offside, nie? Powiedzmy, że to jest moment. No kurwa, tu brakło dosłownie niewiele, żeby to był spalony. Ale tak w ogóle z niczego, z niczego. Przyjmuje sobie Lauritsen. Strzela tak z trudnej, nieprzygotowanej pozycji z obrotu. Płaski strzał wpada.
tam, gdzie nie ma żadnego.
I mamy jeden zero.
Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
I Lauritsen od razu też w obronie sobie radzi. A Liger, no może niepotrzebny ten zwód.
Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło.
I strata piłki. Trzeba wracać, teraz trzeba wracać. Tu nie jest dobrze, jest dobrze. Zagubiła się Ternana. Tight powrót. Tight nie trafia tym ślizgiem i jest teraz szansa dla rywala wreszcie na jakiś strzał.
Piłką
Skofler.
ryzykownie, ale skutecznie.
Lauritsen, dobre przyjęcie. Lauritsen odjeżdża jednemu obrońcy, ale już ma kilku na, na sobie. Niestety przechodzi ta piłka. Rywal teraz w dobrym miejscu. Alajger nie ma tutaj odbioru.
I zmiana teraz w kierunku środka boiska.
Ale teraz już jest pięknie Alajger. Lauritsen znowuż on rozpoczyna tą akcję, czeka na Alajgera. Dostaje piłkę Niemiec, ale ten ją traci. Hmm. I w drugą stronę akcja. Cały czas nie dopuściliśmy do strzału, że tak zostanie, ale teraz jest świetna piłka do przodu i nie daje rady Chińczyk. No po prostu wywołałem to, wywołałem to, no ale no, na Chińczyka to zwalam, no bo, no bo jakoś za łatwo się dało grać, no. Niech wejdzie młody. Yy...
I na razie tyle. Ja bym, ja bym tak został. Chociaż niech ten Williamson może wejdzie, mimo wszystko trzeba ratować wynik. Tak, chciałem go mu dziś dać odpocząć, ale, ale no trzeba ratować wynik, a nie ma komu. No zawiódł mi tu Young.
Spójrzmy panowie, wydałeś więcej.
No i pierwszy strzał. I pierwsza bramka oczywiście. jeden, jeden, jeden.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Willumsson radzi sobie teraz z obroną.
Williamson. Williamson. Ajajaj.
I nic z tego nie będzie.
Hassler, dawaj głowę.
Dobra interwencja.
Ekstra. Kofler. Pecorino, lewa noga, lewa nóżka, nie ma bramki. Wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Ajajajajajajaj. Gdzieś tam faul, zdaniem sędziego.
Faul. Ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję.
Ale już zniknęła ta mordeczka żółta. I teraz Lauritsen.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
I teraz mam, widzę tu bramkę, bo jest dużo miejsca. Chociaż to miejsce się coraz bardziej kurczy, a Liger ładnie się utrzymał. No ale tu jest za mało miejsca. Jeszcze Cananio, jeszcze Williamson. Jeszcze tutaj jest ładne rozegranie. Cananio! I zasłużony pierwszy gol w jego w karierze. Dla nas, bo grał dzisiaj naprawdę dobrze. Jest dwa do jednego.
Podziwiać to zagranie jeszcze
Williamson ładnie, asysta Koflera.
klik.
Cananio solidny wykończenie przy słupku.
Świetna bramka, brawo.
No i brawo, i brawo.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Zdaje się, że mieliśmy rzut karny w innym meczu.
Tak trzymać, chłopaki, trzeba teraz utrzymać.
Sędzia podyktował rzut karny dla ekipy gospodarzy.
Grać tak jak graliśmy z tyłu, bo naprawdę nie graliśmy źle.
Zdobyty Polak wytrzymał to napięcie i popisał się dużym opanowaniem oraz spokojem. Prowadzą teraz dwa do jednego.
Alajger wysoko, dobrze, wypychamy.
Minęła siedemdziesiąta dziewiąta minuta.
Bardzo dziękujemy.
Pecorino. Łabojko.
Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu.
Dobrze, Alajger też kolejny świetny mecz, fenomenalny wręcz tego gracza.
To był cząstkowy piłki.
Chociaż od razu zgubił piłkę, bo ostro zaatakował rywal, jak go pochwaliłem. Ale Kofler sobie radzi. No niestety cały czas rywal przy piłce. Trzeba tutaj bronić, a Liger na wślizgu nie trafia. Jest dobre rozegranie rywala.
Cofa nam się.
Kurto w piłkę. I Kofler się zabiera z futbolówką.
Tak się powinno zachować ataki rywala.
Williamson już w kontrze.
Oho, teraz jest niezła okazja do końca.
Jest szansa na trzy jeden. Pięknie Williamson na lewą nogę. Idealnie to sobie zagrał. I czy Pecorino za radę? No on nie potrafi podać.
Głęboko telewizor.
Ale Hassler tu wygrywa głowę.
Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśnił sytuację.
I Williamson!
Znakomita próba strzału.
Z dystansu. Jeszcze coś tu się wydarzyło?
Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
O kurwa, to może być bramka.
Będzie obrońca rywali. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Może to strzelmy. Tor Williamson!
Że teraz to
Broni bramkarz. A sędzia kończy to spotkanie i wygrywamy.
Jest tam, to koniec.
Takie wygranie zgadza kibiców na Pewno cieszą trzy punkty.
Wygrywamy. No jeden strzał, tak jak mówiliśmy. A kto według FIFA najlepszym graczem? Kananio. Ja bym się zgodził. Świetny z tyłu. Dobrze do tego trafienie. Kofla jest też bardzo dobry, Alega jest też bardzo dobry. Wszystko się zgadza. Tylko Young ten jeden błąd. No ale według FIFA bardzo dobrze. Aż ile udanych odbiorów? siedem. No, tylko trzy miał Kananio, mi się wydawało, że tyle razy odbierał piłki. Dobra, dzięki, elo.